Wziąć do tańca.
Tak jest, dlatego, że, że powiedziałaś wszystkim, siostra powiedziała wszystkim, że mąż yy, nie przepuści temu, kto by porwał do tańca siostrę, tak?
Że mąż siedzi w domu, ale właśnie o to chodzi, że mnie nikt nie porwał.
Nikt nie porwał? Ale to tak mówimy tylko dla informacji męża, tak?
Ale on będzie dumny, że taka jestem normalnie, że, że nikt mnie nie ten.
Grupa dwadzieścia trzy, zapraszam do mnie.
Że, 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 że nikt siostry nie chce, tak?
A jak mnie porwał, to będzie zazdrosny.
Będzie dumny z tego, że nikt siostry nie chce, tak?
Grupa dwadzieścia trzy, wychodzimy jako pierwsi.
Będzie, będzie dumny.
Zabieramy transparent, krzyż
Dumny, tak. <laughs>
No to bracie, ale musimy sobie wymienić adresy.
wspólnoty, nadpisy.
Adresy tak, oczywiście. To jest...
Przyjedziesz, bracie, jak będzie mąż
Ja, ja proponuję na Jasnej Górze, bo to będzie już jak, jakby przysięga nawet taka.
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie, nie?
Gdzie jest moja Nie, nie na Jasnej Górze, tylko przed.
Przed Jasną Górą, pod Jasną Górą, tak jest.
Przed musimy się wymienić.
Tak, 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 przed, bo, bo jakbym został tam na Jasnej Górze w jakimś zakonie, to ten, to, to by już...
Właśnie. A, aha, jakbyś ty został w zakonie.
No, no tak, no ale to chyba kobiety nie przyjmują do zakonu. Czy... To siostra, do zobaczenia na Jasnej Górze. Chyba że trochę wcześniej się zobaczymy.
O, nie, no może jeszcze będziemy na noclegu razem.
O, i to też dla męża? To jest wiadomość. <laughs> Miłe, miłe wieści ma dziś mąż od siostry.
Do tańca nie, ale może na noclegu będziemy razem.
Na noc, może na noclegu się skończy.
No.
Nie jest źle. Perspektywy jakieś są. No to dziękuję za wywiad, dobrze?
Właśnie.
Bo za daleko
Bardzo dziękuję.
Proszę odebrania futera za
zajdziemy w tym.
Bardzo dziękuję za
telefon.